When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low. Dancing through the last days of September.
Sunrise in West Virginia, sleep talking on the front porch, running barefoot to a creek. We learned to drive the van then.
Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. No to się, słuchajcie, nazywa turban, aż się w kadrze nie mieści. Sponsorem tego dzisiejszego filmu jest firma SkinLovers. Jest to firma polska, która na rynku jest już od kilku lat. Na swoim koncie ma też prestiżowe certyfikaty, jak na przykład m.in. Diamenty Beauty. Nie jest to moja pierwsza współpraca z tą firmą. Posiadam m.in. już od dawna masażer do twarzy, a tym razem postanowiłam przetestować depilator. To jest depilator IPL SkinLovers Beam. Skusiłam się na to urządzenie, bo nie wiem, jak to jest u Was, ale ja nie cierpię tej czynności, jaką jest golenie. Te wszystkie podrażnienia, zacięcia. Chociaż zacięcia to zdarzają mi się rzadko, ale podrażnienia zawsze. Niesamowicie denerwuje mnie też to, jak często trzeba powtarzać golenie, jak szybko te włoski odrastają. Depilator generuje impulsy światła, które usypiają cebulki i przez to ten wzrost włosa zostaje zatrzymany. Taki zabieg jest bezbolesny i bezpieczny. Możemy używać depilatora na dowolne części ciała i również na twarz. Depilator przeznaczony jest do każdego typu skóry, każdego odcienia skóry i koloru włosków. Posiada 5 trybów intensywności, które musimy dopasować do odcienia naszej skóry. W opakowaniu oczywiście znajdziecie dokładną instrukcję, jak tego używać. Różnica widoczna jest już po kilku naświetleniach. Odrasta nam coraz mniej włosków i te włoski są słabsze. Oczywiście zabieg należy powtarzać regularnie, aż do momentu, kiedy depilatora będziemy musieli używać raz na pół roku. Także dziewczyny, jeżeli tak jak mnie irytuje Was klasyczna depilacja golarką i chciałybyście wypróbować ten depilator, to ja mam dla Was jeszcze ekstra zniżkę. Na hasło Ewelina15 otrzymacie minus 15%. Linka do stronki znajdziecie oczywiście pod spodem. I pamiętajcie, że ten depilator IPL jest urządzeniem profesjonalnym i wyrobem medycznym. Pełną informację macie tutaj w tekście. Mam ogromny odrost na głowie. Chciałam go troszeczkę zakryć suchym szamponem. No i jak widzicie, efekt jest masakryczny, także proszę nie zwracać dzisiaj uwagi na moje włosy. Ogólnie dzisiaj mam dosyć słaby dzień, muszę Wam powiedzieć. Przez ostatnie dni byłam przeziębiona, co może jeszcze słychać. No i dzisiaj nadal jestem taka...
Wiecie, chce mi się spać, boli mnie głowa, bolą mnie kości. Także mam nadzieję, że zaraz podczas dekorowania mieszkania trochę się ożywię, nie będę już taka flegmatyczna, bo właśnie dekorowanie domu na jesień jest celem dnia dzisiejszego. Moi drodzy, ja uważam, że cel jest bardzo ambitny, bardzo ważny. Jak mamy w domu przytulnie, klimatycznie, to to przecież dobrze wpływa na naszą psychikę, na naszego ducha. No, także będziemy dekorować i powiedziałabym, że nastroimy się na to dekorowanie w końcu porządną pumpkin spice latte, której jeszcze w tym roku nie było mi dane pić, gdyż ten syrop do kawy, który kupiłam, jest niedobry, jest taki gorzki i w ogóle mi on nie smakuje. Człowiek sobie pomyślał, amerykański syrop musi być dobry, a tutaj lipa. Także stwierdziłam, że tak powiem, pierdzielę, <laughs> nie zamawiam innych syropów, sama sobie zrobię. Do garnka wrzucamy miąższ z połowy laski wanilii i tą laskę też wrzucamy. Teraz 3 łyżeczki cynamonu, 3 łyżeczki goździków, 2 łyżeczki imbiru, 2 łyżeczki gałki muszkatołowej, troszeczkę zmielonego pieprzu, który się skończył, super, ale dobra, myślę, że tyle wystarczy. I teraz 350 gram cukru, ja tutaj mam 200 gram, myślę, że tyle wystarczy. I na koniec 400 ml wody. I teraz gotujemy to na średnim ogniu przez 10-20 minut. I po tych 10 minutach gotowania zostawiamy jeszcze garnek na najmniejszym ogniu, tak na godzinę. Jeżeli chcecie sobie zrobić więcej butelek, możecie komuś na przykład sprezentować, to sobie ten syrop jeszcze raz zagotujcie i wlejcie gorący do wyparzonych butelek.
T O L.
Na rączki chcesz? Dobra, to nasz spice mamy gotowy. Teraz podgrzewamy puree z dyni, dodajemy mleko. Ja mam mleko owsiane. Trochę jest z tym roboty, ale czego się nie robi dla perfekcyjnej kawy dyniowej, co? Dodaję teraz syrop. Nie wiem w sumie ile, wszystko robię na oko. Spróbuję na razie dodać 2 łyżki.
Oh, sister, our souls weave together. Beaded bracelets I won't forget. Friends forever.
Śmiem stwierdzić, że Starbucks się chowa. Słuchajcie, to jest idealna kawa dyniowa. To jest tak smaczne. Naprawdę opłaca się zrobić. Ten syrop w ogóle jest tak aromatyczny, tak przepyszny. Jak go spróbowałam, to moje pierwsze skojarzenie było święta Bożego Narodzenia. Jest taki gęsty, korzenny, aromatyczny, no przepyszny. Czegoś takiego nie dostaniecie w sklepie, także naprawdę opłaca się zrobić. Możecie sobie zaraz zrobić kilka butelek na zapas. I tutaj mamy święta Bożego Narodzenia, ale pomieszane z tym pire dyniowym. Naprawdę idealna jesienna kawa dyniowa. Teraz mogę dekorować.
Okej, tutaj już wystawiłam moje dekoracje jesienne. Jeszcze mam sporo dekoracji do kuchni, ale to już Wam pokażę w kuchni. Zdecydowanie do moich ulubieńców należą te trzy białe dynie. One są takie fajne, magiczne, fikuśne. Nie pamiętam, gdzie ja je kupiłam, ale jak chcecie, to Wam to znajdę w internecie. Uwielbiam też tą ogromną, piękną świecę z TK Maxx. Naprawdę jest piękna i pięknie pachnie. Apple Honey Butter. Przepiękny, taki ciepły, jesienny zapach. Ta świeca ma trzy knoty. Jak widzicie, bardzo równomiernie się pali, co mnie bardzo cieszy, bo niestety, jeżeli chodzi o świece z TK Maxx, to one często źle się palą. Uwielbiam też zapach tej świecy z TK Maxx. Ona pachnie pancake'ami z syropem klonowym. To jest tak piękny, ciepły zapach. I tutaj tegoroczna nowość u mnie i nowość Wianki. Pumpkin Maple Creme Caramel. Przepiękny, taki właśnie ciepły, jesienny zapach. Świeca też ma dwa knoty, także bardzo Wam polecam.
I went down to Nashville, a guitar in the back. I was gonna make it big, make money by the sack.
Okej, no i tak prezentuje się toaleta dla gości.
In a band, a record label man came knocking one day with a paper in his hand. And he said, get while the getting is good. There's no reason not to.
Muszę Wam powiedzieć, że te mydła do rąk w piance Bath & Body Works są przeboskie. Pięknie pachną i ten zapach naprawdę przez długi czas utrzymuje się na dłoniach. I ja tutaj mam akurat takie wersje typowo jesienne i powiem Wam, że pachną świetnie, także bardzo Wam polecam. Przyszła właśnie do mnie paczka z popularnej farmy truskawek. My na tej farmie byliśmy już z 3 razy, także jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, na pewno to widzieliście. Karls Erdbeerhof to jest, słuchajcie, farma truskawek połączona z parkiem rozrywki i oni zawsze na jesień przerabiają ten park na halloweenowy i też wprowadzają jesienne produkty. Troszeczkę tutaj kupiłam, także Wam teraz to szybko pokażę. Ej, ale sweet! I moi drodzy, <laughs> zamówiłam popcorn. Ja jestem ogromną fanką popcornu i ten już kiedyś u nich kupiłam. Cheddar i bacon, bardzo lubię. I jeszcze raz. I tutaj, moi drodzy. Tada! Popcorn pumpkin spice. Ja co prawda nie lubię słodkich popcornów, zawsze jem słony, ale no musiałam to wziąć na spróbowanie, także dzisiaj do filmu będzie degustacja. I moi drodzy, Wzięłam dwa opakowania pumpkin Spice Cafe i ta kawa też jest produkowana u nich na farmie. Także jestem bardzo ciekawa, jak spróbuję, to dam Wam znać. Dobra, zabieram się teraz za dekorowanie kuchni. Tutaj mam moje wszystkie jesienne, halloweenowe rzeczy. I wiecie co, stwierdziłam, że takie śmieszne rzeczy typowo na Halloween powystawiam pod koniec października, a teraz zrobię sobie taki przytulny jesienny klimat. Czy już Wam wspominałam o tym, że jestem maniaczką kubków? To jest nowy jesienny kubek ze sklepu Next. Z tego samego sklepu jest też ten piękny czajniczek. One jeszcze są, także możecie kupić. I to cudowne naczynie na zupę, które dzisiaj w ogóle chyba pierwszy raz pójdzie w ruch. Te myszki Miki są z oficjalnego sklepu Disneya. Te dwie dynie i ten kubek Hello Pumpkin kupiłam na Amazonie. Te beżowe kubeczki są ze sklepu Depot, a resztę rzeczy, które tutaj widzicie, kupiłam w TK Maxx. A widzicie, zapomniałabym o jednym kubku, który jak najbardziej jest godny uwagi. Zrobiłam sobie w nim herbatę i właśnie o nim zapomniałam. To jest kubek z TK Maxx, także jeżeli jeszcze gdzieś dorwiecie, to polecam. Jeszcze z nowości w mojej kuchni przyszła do mnie dzisiaj wreszcie podstawka pod książkę kucharską. Starałam się ją zawsze podtrzymywać, a to moździerzem, a to świecą i zawsze mi spadała, także teraz problem rozwiązany i w ogóle jest to bardzo piękne i możemy też tego używać jako deski do krojenia. Proszę bardzo, możemy to sobie albo postawić, albo powiesić. Zobaczcie, te malutkie słodziaki wyglądają jak sztuczne, prawda? Jak dekoracja. A to są prawdziwe dynie, można je nawet zjeść. Znajomi przywieźli mi je z farmy dyń, na którą też się niebawem wybieramy. Jak zobaczyłam na zdjęciu te małe słodziaki, to koniecznie musiałam je mieć.
Your train just left this town. While I'm slowly heading back to my apartment, I'm not asking for your thoughts. I'm just thinking out loud in the darkness. Ooh, there's no point, 'cause we both know. Ooh, from here there's nowhere to go. Someone said your heart is golden. All I got was my heart broken. I can see the dawn is coming just for you, for you.
For you.
Nie no, moi drodzy, w takiej kuchni klimatycznej to aż człowiekowi się od razu pichcić chce. Gaździna postanowiła dzisiaj upiec sernik ze śliwkami. On będzie też z kruszonką. Mój mąż uwielbia wszelkiego rodzaju serniki, uwielbia kruszonkę, także będzie się chłopina cieszyć. Ten przepis jest w ogóle z Thermomixa, ale ja Wam jak zwykle postaram się ten przepis przypisać, żebyście mogli go też zrobić bez Thermomixa. Będę w ogóle mogła dzisiaj pierwszy raz użyć moich powideł własnoręcznie robionych, a w ogóle nie mogę z mojej babci, czekajcie, puszczę Wam głosówkę. W filmie, w którym robiłam powidła, mówiłam, że moja babcia chyba nigdy powideł nie robiła, przynajmniej nie przypominam sobie. I po tym filmie dostałam taką wiadomość.
No, ja tu znoszę korekcję do tego filmu. Jak to niby babcia nie robiła powidła? Zawsze robiłam i do dziś dnia mam powidła zrobione. Ty, aleś mnie upublikowała.
Także jak widzicie, babcia obrażona prawie, że. Także zwracam szacunek. Do babci Grazi to my w ogóle na dniach się wybieramy, bo musimy załatwić w Polsce pewną sprawę. No i oczywiście z rodzinką spędzimy czas, także podejrzewam, że degustacja babcinych powideł będzie.
Beiden Seiten da komplett einmal durchmalern soll, ja?
Open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a dying ember. Everything is turning into gold. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Summer.
Dzisiaj znowu zrobimy sobie szybkie mierzymy, ponieważ jestem właśnie w trakcie kompletowania nowej garderoby na jesień, odświeżania mojej garderoby. No i te ostatnie zakupy z Zary były w większości porażką, ponieważ składy były bardzo złe. Także stwierdziłam, że tym razem postawię na lepszy skład i teraz na przykład mam na sobie golfik w 100% z wełny, jest to H&M. On tutaj, jak widzicie, prześwituje. Wiem, że nie wszystkie kobiety to lubią. Nie przeszkadza mi to, ale trzeba oczywiście jakiś beżowy biustonosz ubrać. Ja mam teraz szary, no i średnio to wygląda. Bardzo mi się podoba ten świeżutki, żółty kolor. Kamera tego widzę nie oddaje. Nie wiem, co mam myśleć o tych rękawach. Widuję je teraz coraz częściej w sklepach, także jest to teraz modne.
Wygląda to w sumie tak cozy, ale nie jestem przekonana do końca, także chyba będę te rękawy podwijała. Ale golf zostawiam, bardzo mi się podoba. Ok, tutaj mamy 90% wełny i 10% kaszmiru. Znowu są tutaj te śmieszne rękawy na kciuka, ja to sobie teraz podwinęłam. No co, wiem, że to jest dla niektórych kobiet no-go. Ja tak lubię, tylko ten biustonosz tutaj absolutnie nie pasuje. Ale ten sweterek raczej sobie też zostawię. I tutaj mam dokładnie to samo, tylko w formie golfu, ale stwierdziłam, że ten odeślę, ponieważ golfów mam dosyć sporo, a takiego kroju jeszcze nie mam. Nie wiem dlaczego, ale w przypadku tego golfu te rękawy bardzo mi odpowiadają. Może dlatego, że ten golfik wygląda tak bardzo cozy, jesiennie. Ten kolor jest taki bardzo jesienny i jakoś, nie wiem, fajnie mi to tak wszystko współgra ze sobą. Na pewno go zostawię. Tutaj mamy znowu 100% wełny. Ten kolor może nie do końca tak rozświetla twarz jak te beżowe, ale jest właśnie taki bardzo przytulaśny, jesienny. Dobrze się w nim czuję, także na pewno go zostawię. On jest długi. Zobaczcie, ja go sobie na pewno tutaj będę wkładała w spódnice, w shorty, ale chciałam Wam teraz pokazać tą długość. Tutaj już mamy mniej ekskluzywny materiał, bo to jest wiskoza z jakąś domieszką. W ogóle teraz są modne długie rękawy. Czy mi się do końca to podoba, nie wiem, ale bluzkę na pewno zostawiam, ponieważ to są moje ulubione typy bluzek, które zawsze są wyprzedane. Dobra, poprawiłam troszeczkę włosy. I jeszcze na koniec chciałam Wam pokazać sweter, tym razem z Zary. Tutaj mamy znowu 100% wełny, ale muszę Wam powiedzieć, że nie mogę się skupić na pokazywaniu swetra, ponieważ właśnie zgubiłam kolczyka, jak ściągałam golf. Centralnie widziałam, jak on przede mną upada i nie ma go. Rozpłynął się w powietrzu, po prostu go wcięło. Przeszukałam każdy sweter, każdy kąt tutaj w salonie i nie ma kolczyka. Także zaraz będę musiała szukać dalej. A wracając do swetra, bardzo mi się podoba, raczej też planuję go zostawić. Te wszystkie ubrania są co prawda bardzo podobne do siebie, ale ja właśnie takie beżowe sweterki uwielbiam na jesień.
When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low. Dancing through the last days of September. Since I was a little child, every year for as long as I remember, all the leaves were running wild.